Które polskie miasta wyludniają się najszybciej? Oto pierwsza dziesiątka niechlubnego rankingu. Zaczynamy. Miasto numer dziesięć. Gliwice. Choć często postrzegane jako część lepiej radzącego sobie Śląska, również nie uniknęły trendu wyludniania. Ubytek ponad trzydzieści trzy tysiące osób to efekt podobnych procesów, co w innych miastach regionu. Końca ery ciężkiego przemysłu i migracji do aglomeracji katowickiej lub za granicę. Mimo to Gliwice z Politechniką Śląską i rozwijającym się sektorem nowoczesnych technologii próbują znaleźć nową tożsamość. To miasto na rozdrożu między przemysłową przeszłością a technologiczną przyszłością. Miasto numer dziewięć. Radom. Miasto, które stało się synonimem transformacyjnego kryzysu lat dziewięćdziesiątych. Ubytek blisko trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców to bolesny ślad po upadku wielkich zakładów przemysłowych. Młodzi, wykształceni ludzie masowo wyjeżdżali do Warszawy, oddalonej zaledwie o sto kilometrów, w poszukiwaniu pracy i perspektyw. Radom od lat szuka pomysłu na siebie, zmagając się z wizerunkiem miasta bez nadziei. Ta liczba to milczący komentarz do tamtych trudnych decyzji i ich długotrwałych skutków. Miasto numer osiem. Poznań. Poznań? Przecież to kwitnący ośrodek gospodarczy. To prawda, tutaj ubytek ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców jest najbardziej zwodniczy. Nie oznacza on wyludnienia w sensie śląskim czy łódzkim. To opowieść o suburbanizacji. Mieszkańcy Poznania nie wyjeżdżają z aglomeracji. Po prostu przenoszą się z centrum do nowych domów na obrzeżach, do gmin podmiejskich jak Tarnowo Podgórne czy Luboń. Miasto traci wpływy z podatków, a liczba pokazuje pewien styl życia, ucieczkę od miejskiego zgiełku w poszukiwaniu ciszy i przestrzeni. Miasto numer siedem. Zabrze. Serce śląskiego górnictwa. Ubytek ponad czterdzieści jeden tysięcy ludzi to bezpośredni efekt restrukturyzacji i zamykania kopalń. Miasto, które zbudowało swoją tożsamość na węglu, musiało ją na nowo zdefiniować. Dziś Zabrze stawia na turystykę postindustrialną, przyciągając gości do podziemi kopalni Guido. To walka o przetrwanie i próba tchnięcia nowego życia w miejsce, które straciło swoją główną rację bytu.
Każdy opuszczony familok to rozdział tej walki. Miasto numer sześć. Sosnowiec. Niegdyś dumne miasto siedmiu kultur, potężny ośrodek przemysłu włókienniczego i wydobywczego. Dziś ubytek ponad czterdzieści pięć tysięcy mieszkańców mówi sam za siebie. To miasto, które po transformacji utraciło niemal całą swoją przemysłową podstawę. Mimo położenia w centrum aglomeracji, nie udało mu się przyciągnąć inwestycji na taką skalę jak sąsiednie Katowice. Sosnowiec to symbol losu monomiasta, które nie zdołało znaleźć nowej drogi tak szybko, jak opuszczali je ludzie. Miasto numer pięć. Bytom. To chyba najbardziej jaskrawy i bolesny przykład degradacji miasta na Śląsku. Ubytek niemal czterdziestu sześciu tysięcy osób idzie w parze z fizycznym rozpadem substancji miejskiej. Zapadające się kamienice, problemy z wysiedleniami i poczucie społecznego opuszczenia. Bytom to miasto widmo w sercu najludniejszej aglomeracji kraju. Jego dramat pokazuje, że sama transformacja gospodarcza nie wystarczy. Potrzebna jest również ogromna, długoterminowa inwestycja w infrastrukturę i pomoc społeczna. Miasto numer cztery. Częstochowa. Duchowa stolica Polski, przyciągająca miliony pielgrzymów. A jednak życie codzienne to nie tylko modlitwa. Ubytek ponad czterdzieści sześć tysięcy mieszkańców odsłania inną twarz miasta, tę po upadku przemysłu włókienniczego i stalowego. Młodzi częstochowianie, mimo obecności sanktuarium, wyjeżdżają do Krakowa, Wrocławia lub za granicę. To smutny paradoks. Miasto o globalnym znaczeniu religijnym, które nie jest w stanie zatrzymać swoich własnych obywateli. Miasto numer trzy. Katowice. Stolica województwa, która przeszła spektakularną metamorfozę? To prawda, ale ubytek prawie czterdzieści siedem tysięcy osób przypomina, że Katowice to nie tylko strefa kultury. To również dziesiątki tysięcy mieszkańców starych, poprzemysłowych dzielnic, którzy w nowej, usługowej rzeczywistości nie znaleźli dla siebie miejsca. Podobnie jak w Poznaniu, część tego ubytku to przenosiny na przedmieścia. Ale to także historia tych, dla których nowe Katowice są miastem obcym, do którego nie potrafią przynależeć. Miasto numer dwa. Bydgoszcz. Często wymieniana w duecie z Toruniem, przeżywa cichy eksodus. Ubytek ponad czterdzieści siedem tysięcy mieszkańców stawia ją na niechlubnym drugim miejscu.
To miasto o bogatych tradycjach przemysłowych, które po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku straciło wiele dużych zakładów. Mimo pięknej architektury i położenia, przez lata walczyło z poczuciem peryferyjności. Młodzi wybierali często Warszawę lub Trójmiasto. Dziś Bydgoszcz próbuje odrobić straty, ale ta liczba pokazuje, jak głęboki był kryzys. Miasto numer jeden. Łódź. I wreszcie miasto, którego ubytek przyćmiewa wszystkich. Łódź. Minus sto trzydzieści tysięcy mieszkańców. Ta liczba jest tak ogromna, że aż abstrakcyjna. To jakby z mapy zniknęło całe spore miasto. Łódź, ziemia obiecana przemysłu włókienniczego, po jego upadku doświadczyła najgłębszej demograficznej zapaści w nowożytnej historii Polski. To miasto Feniks, które przez dekady zmagało się z ogromem problemów ekologicznych, społecznych i ekonomicznych. Dziś, dzięki gigantycznym inwestycjom w rewitalizację, Łódź powoli się podnosi. Ale ta liczba, minus sto trzydzieści sześć tysięcy czterysta dwadzieścia trzy, na zawsze będzie przypominać o skali tego, co utraciła. To nie tylko statystyki, to historie polskich miast po wielkiej transformacji. Dajcie znać w komentarzach i pamiętaj o subskrypcji z dzwoneczkiem. Do zobaczenia.